Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z Battlefieldem dwa tysiące czterdzieści dwa z Vanquishem. Dzisiaj zagramy szturm w portalu na mapce Klepsydra. Szturm to jest tryb znany z poprzednich Battlefieldów. Jest to po prostu tryb, że mamy dwa punkty A i B i, i, i kilka sektorów na mapie, na którym te punkty się znajdują. I drużynę atakującą i broniącą. Drużyna atakująca musi te punkty wysadzić, żeby przejść do następnego sektora. I znowu mieć punkty A i B do wysadzenia. Natomiast drużyna broniąca oczywiście musi im w tym e, przeszkadzać. E, drużyna atakująca przegrywa, kiedy skończy im, skończy im się limit żyć. Natomiast e, drużyna broniąca, e, a, no, drużyna broniąca przegrywa oczywiście w momencie, w którym e, wszystkie cele A i B na wszystkich sektorach zostaną wysadzone. E, także, tak jak mówiłem, zagramy na, na mapce Klepsydra, szturm, e, snajperem. Zapraszam, bo to był całkiem niezły mecz. Dobra.
A może wtedy źle... O, klepsydra, moi drodzy, klepsydra.
Tutaj Vanquish ścisnął snajperem. O, jakieś czołgi są.
Tak. Mhm.
Hmm.
Ja już widzę. Już jeden ranny.
Dobra. O! O, ja do czołgu się dostałem.
Tam dwóch ich było, to było niebezpieczne. O kurde.
No. Postrzelamy się trochę.
Ale obchodzi jeden budynek od lewej, wiesz?
A jeden już... Jeden już leży.
Ładunki uzbrojone! Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży!
Ale podłożyliśmy na A.
Ładunki umieszczone! Dopilnujcie, żeby
I na B też. Ała. Zginąłem niestety.
Kurde.
Ej, to, tu snajper może mieć sens. W, przynajmniej na tych pierwszych punktach.
Rozbroili nasze ładunki.
Wojak na, na prosto! Nie pomogę ci.
O, faktycznie, faktycznie. A, nie, bo ja się...
Nie pomogę ci, bo nie mam linii strzału.
Nie, bo ja się, wiesz... Bo ja się z innym w ogóle strzelałem, wiesz?
Wiem, wiem, wiem.
I ja nie miałem jak tego tutaj, wiesz, sobie ogarnąć. Ale tłumik jest. Może nie omieszkam nałożyć sobie.
Jednego zabiłem, ale...
Wylot lufy. Tłumik. O. Zobaczymy, jak to będzie żarło. To się zmieni.
Ładunki podłożone. Pilnujcie ich, aż nie wybuchną.
Oj, oj, oj. Albo ta fizyka działająca. Dostałem w headonga w łeb od przodu i pociągnął mnie do przodu.
Kurde, mi ktoś się tu...
Ale wiesz co, tak trochę chamsko się czuję grając tym snajperem, bo mam wrażenie, że to jest takie campiration trochę.
No może trochę jest. O kurna chata.
Kurde, nie wiem gdzie się znalazłem, wiesz?
Dobra, le leży jeden gościu.
Sojusznicy zniszczyli cel Alfa. Oba cele zostały zniszczone. Kontrolujemy sektor. Jesteś poza obszarem walk. Wracaj! Teren czysty. Ruszać do następnego sektora.
O kurna, daleko te punkcisze.
No i, i to jest, nie? Takie w tym momencie, no. Na ho... Why tak daleko? Oho, wyjechał towarzysz Lenin.
No uuu, no i leży. Masz się podnosi. Nie, mm, dobra.
Jesteś super, dziękuję! Oznaczam pozycję wroga! Zachód! Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Dobra, moje snajperskie miejsce odkryli, jednego headonga zdjąłem, ale reszta mnie już dostrzegła.
Ale ma przewagę gościu nade mną teraz.
Zauważyłem wroga! dwieście siedemdziesiąt stopni! To daleko! Mam coś dla ciebie!
Dobra, ja się przewieszczam, bo se z nim chyba nie postrzelam za bardzo.
Cholera, nie mogę wstrzelić się, ale wiesz co, dobra mapa do nauki, właśnie strzelasz do tego samego.
No ale kurczę, on tam ma pagórek, wiesz, trzeba tak wyża, wysoko strzelać.
No, ale wiesz, dobrze to uczy. Jest tam jeszcze? Bo go nie widzę.
Pewnie, że jest. Się kurde kręci jak... Nie powiem co w przeręblu. O, dostał, dobra, jest asysta, <laughs> dostał, kurde.
Ale to...
Po pięciu latach strzelania z gościem.
Coś do mnie też strzela, cholera.
Eee.
Przegrupować się na moim odległym znaczniku!
Ładunki umieszczone. Dopilnujcie, żeby wybuchły.
A nasi tam już uz uzbrajają to. A my tu cholipka jeszcze nawet nie, nie doszliśmy.
Wróg rozbroił nasze ładunki wybuchowe.
Ale my czyścimy przed pole z wrażych snajperów.
No, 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 no. Ważna funkcja.
Jest snajper, jest snajper, jest saper, jest szturmowiec. No kurde, klasy narobili, to se klasuje.
Ach, dostał w łepetyny. A ci powiem, że jak tak siądzie, to jest satysfakcja.
Ładunki podłożone.
No mi siadło teraz, miałem pojedynek snajperski.
<laughs> Ha, to...
Stałem w polu jak łysy fasola i dostał koleś. Larun, Hedonga.
<laughs> No to jest fajne uczucie.
A my, myślał, że jest mocniejszy. Myślał, że jest mocniejszy. No nie wyszło tym razem.
O, czołg jedzie.
Opancerzony w ruchu! dwieście osiemdziesiąt stopni!
Od B?
dwieście metrów stąd!
No.
Aj, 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 Larun. Dobra, Larun się wceli, wcelował we mnie. Nie, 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 nie.
Dobra, przejedźmy ten sektor akurat.
Koleś Larun jest tam.
Oba cele zniszczone.
Zapatrzenie! To cię uratuje!
Uważaj, bo tam jest typ. Ten Larun, ściśnij Laruna.
Panie, ja, ja robię co mogę, ale... O, ale...
Jest tam cały czas.
O kurna chata, ty! Ale dostałem headunga. O stary.
No on tam jest, za... no on jest...
Ale padł chyba już, wiesz?
Prawa, prawa, prawa flanka.
Chyba się zmienię tą snajpę w końcu. Bo trzeba ją edytować.
No i znowu jest ten problem, że widzę, widzę cel, ale okazuje się, że po drodze tego celu jest coś, co powoduje, że kula nie dolatuje.
Eee. Dobra. Zobaczmy, jak to będzie teraz grało. Z tłumikiem i z tym.
A są jakieś te ulepszenia na, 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 na przykład na, na lunetkę, żeby nie było widać?
Eee, znaczy to, żeby nie było widać, to musisz, to nie może być lunetka, bo ona przecież odbija światło, nie?
Ładunki uzbrojone. Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
I znowu siedzą kampi radła jedne na tych kurde górach.
Ajs! Dwa razy się zabiliśmy. Może mnie kto... O, dzięki, dzięki, kurna, super je. Dobre to było, ale był pojedynek snajperski.
Zniszczyliśmy cel Alfa. Ładunki umieszczone. Dopilnujcie, żeby wybuchły.
O stary, kurde.
Są tam jeszcze?
No i... Ale dostał jeszcze heada ode mnie.
Plecy. Ej, plecy mamy.
Plecy, no właśnie. No właśnie wiem, że mamy plecy, kurde. Eee.
A do, ale trzeba powiedzieć, że dobrze zrobili, nie? Typy.
No, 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 no.
Taka grupa szturmowa wyzwoleńców Palestyny.
No kurna, tak zagrali. A tu nasz jest od drugiej strony może.
Sojusznicy zdobyli cel Bravo. Oba cele zniszczone. Kontrolujemy teraz sektor.
No kurna, akurat. A jeszcze go trafiłem.
Czysto. Ruszać do następnego sektora.
Uuu, dostał w łeb.
Kurde, tu jest, tu, tu jest trudno, bo tu jesteśmy my na górce, a tam było łatwiej atakować zza górki. No, ale tu będą ciężkie boje, mam wrażenie. Obiegają tam od tyłu, wiesz? Po prawej stronie tej klepsydry.
Na wiadukt trzeba uważać, bo tutaj też się dzieje trochę.
Gdzie to?
Musisz wrócić na pole walki! Ładunki podłożone. Pilnujcie ich, aż nie wybuchną.
Dobra, se. S W S-em to se może strzelać tam.
No i wypatrzył mnie. Kurna chata.
Mówisz wiadukty?
No jest gościu.
My mamy strasznie dużą flankę za klepsydrą, wiesz?
Trzymaj! Użyj tego!
No ale mi ktoś, kurde.
Wiadukt, wiadukt.
Dobra, dobra, widzę, widzę go. Dostał, leży. Larson!
Dobrego.
Dostał, dostał Hedonga, Larson. To mi się podoba, panie Vanquishu.
Ale tam jeszcze jeden łazi, nie wiem co to jest. A z er pe gie tam łazi, ze smawem czy...
Kurczę, już tak w sumie snajpa się nie przyda. To.
Kurde. Za długo celowałem w typa, cholera, to jest to.
No aj, kurczę, aj, że snajper. To w ogóle czołg już zajechał.
Ja tam czołg tam.
Mm, I problem. <laughs> Czołg to najmniejszy problem, co nie? Dobra. Yy, tu jest. Nie Vanquish, ale można się i tak...
Nie wierzę, jak ja, no.
Daj mi chwilę, pomogę ci! Weź to! Weź, weź!
Dobra. Kurde, ktoś ostrzeliwuje nas tutaj. Jest tu na blisko.
Wróg został! Strzałem! Muszę przeładować!
Dostał!
Nie umieraj, nie umieraj!
I czołg na daleko, nie? Chyba jedzie do nas czołg.
Nie, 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 ale gościu jest za tym filarem klepsydry.
Ładunki uzbrojone! Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
Namierzam wroga!
Kim się ty postrzelasz? Plecy?
Ach, ale już leży.
Potrzebuję czasu na przeładowanie!
Dobra.
Mam coś dla ciebie!
O, zwycięstwo!
Aj, a widziałem jeszcze typa.
Aj, kurde, ale dobry mecz, podobał mi się. Bardzo przyjemny, taki trzy, trzynaście minut, taki niezobowiązujący meczyk.
Dobre było tutaj, tak. A czemu podali czas rundy czterdzieści siedem?
A, a nie wiem.
Nie jestem zbyt pewny siebie. Po prostu jestem lepszy.
<laughs> Naprawdę cię to dziwi?
No zobacz.
No i widzisz, moje, moje, mój tryb strzelania.
Patrz, trzecie miejsce, zobacz!
Ale mój tryb strzelania, ogień niecelowany. Ja nie umiem inaczej strzelać ze snajpery, nie?
<laughs> No jak no zestaw to się właśnie celuje, to jest podstawa.
No tak, tylko chodzi o to, że ja zawsze po strzale od razu odmykam lunetę, więc jak trafiam, to ja już jestem dawno w ruchu, nie?
<laughs>